AZS Katowice kontra Gwiazda Ruda Śląska. Teraz minuta ciszy. AZS oczywiście w klasycznych strojach zielono-czarnych z białymi elementami, natomiast Gwiazda również klasycznie w żółto-białych trykotach. Teraz szansa pierwsza w tym spotkaniu i obity słupek od zewnętrznej strony przez Dominika Śmiałkowskiego. Tak więc ta dysproporcja <laughs> duża w stosunku do Gwiazdora. Notabene Gwiazdy Ruda Śląska Facundo Setiego. Różnica 16 trafień na korzyść oczywiście Argentyńczyka, dzisiaj występującego w Katowicach, ale nie od pierwszej minuty, a teraz bramka dla AZS. Ładne rozegranie Popławski do Luteckiego. No i mamy trafienie, 1-0 prowadzi AZS. No i właśnie Alcibar przy piłce, rozpoczyna się akcja Gwiazdy i słupek. Seti. Przejęta piłka przez AZS, Popławski, 2-0. No tutaj domagają się przewinienia gracze Gwiazdy Ruda Śląska, ale sędziowie milczą, a Popławski strzela. Czy kolejne 3 punkty dopiszą do swojego konta? Szansa dla AZS-u, Lutecki, zamieszanie, jeszcze nie koniec, jeszcze Lutecki i to jest 3-0. Świetnie rozegrana po raz kolejny akcja AZS-u Katowice. Rusza Mieszczanin. Ciekawe, co Wiktor Grzywaczewski powiedział w tej przerwie swoim zawodnikom, bo tutaj trzeba grać lepiej, nie ma gola. Seti. Ciekawie to wymyślił Seti, ale Burzej wiedział, o co chodzi. Alcibar. Seti na lewą nogę, Seti, ależ teraz akcja. Dobrze tutaj zauważył partnera zespołu, ale nie udało się przejąć piłki. Teraz to się dzieje za sprawą Śmiałkowskiego. Szansa dla Gwiazdy i broni Burzej. Strzały celne, tutaj przewaga, co ciekawe, gości. 6-4, w atakach również. I w strzałach niecelnych również, a teraz ładna akcja AZS-u. Nie mają sposobu na razie zawodnicy gości.
Po pierwsze na pokonanie Kacpra Burzeja, po drugie na stwarzanie sobie jakichś takich stuprocentowych naprawdę sytuacji. Oczywiście było wiele strzałów, ale teraz pokazuje Popławski, jak należy grać, jak należy asystować przede wszystkim, bo to jego druga asysta w tym meczu, a trafia do siatki Patryk Widuch. Musi poprawić skuteczność drużyna gości, bo konkretna jest na pewno drużyna gospodarzy. No i teraz się udało. Akcję zapoczątkował golkiper Paweł Mieszczanin, później podanie do Alcipara od Kamila Skrzypińskiego i mamy pierwszą kontaktową bramkę dla Gwiazdy. Teraz proszę i mamy tak, kolejne trafienie i świetna akcja Pawła Mieszczanina. 4-2. Rozpędza się Gwiazda, a na lidera tego powrotu wyrasta Paweł Mieszczanin. Adam Jączyk trafia. Podrażniony AZS musi wrócić do tego meczu. Biel i brawo Mieszczanin. Lutecki rusza. Przewracany Lutecki. Nie ma gwizdka. Dalej akcja AZS-u i to jest 5-2. Śmiałkowski trafia. I cieszą się teraz gospodarze. Śmiałkowski przewracany. Oj, gdyby tutaj, a jest gol! Miałem mówić, gdyby tutaj piłkę dostał Alcibar, mógłby dokończyć tą akcję, ale i on i tak ją kończy po zagraniu Skrzypińskiego. I mamy 5-3. Co to jest za mecz? Szansa dla Popławskiego teraz. Mieszczanin wychodzi. Wybija piłkę. Jest gol dla AZS-u! I świetnie znowu pomyślał i wykonał Artur Popławski. Popławski. Jeszcze szansa na dobitkę. I będzie rzut karny. Zagranie piłki ręką. Sprawdźmy, Popławski czy Mieszczanin. Popławski, gol. Seti broni Burzej. Mało tego, jeszcze jeden faul gości będzie skutkował przedłużonym rzutem karnym, a teraz Kubik miał swoją szansę. Teraz każdy atak będzie prowadzony właśnie w ten sposób.
Wraca Grzywaczewski, ile ma sił? Na kolanach teraz Marcin Waniczek krzyczy coś do swoich zawodników. Chyba ze złości, że nie wykorzystali pustej bramki Gwiazdy. Teraz ładna akcja, broni Mieszczanin, dobitka i gol! Lutecki, hat-trick i to jest, myślę, koniec tego meczu. Jest bramka numer 4. Tak więc przypisałem samobójcze trafienie, ale jednak Seti. Teraz jeszcze groźnie, proszę. Grzywaczewski, dobre rozegranie, ale nie trafia. 8-4 AZS wygrywa z Gwiazdą Ruda Śląska. Zasłużenie, zdecydowanie, ale myślę, że oglądaliśmy naprawdę kawał dobrego polskiego futsalu.